Cześć, tu Paweł, Twój człowiek od samochodów w Superauto. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Volkswagenie Crafterze L cztery H dwa oraz o jego mniejszym bracie. Jak to mówi producent, to nie jest van, to man. Oba te samochody posiadają silnik dwa zero T D I, e, o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych połączonych z sześciobiegową skrzynią manualną. Jest to oczywiście następca legendarnego już silnika jeden dziewięć T D I, mocarnego, jak wszyscy wiemy, jeżdżą do dzisiaj miliony kilometrów. Oba te samochody występują w różnych rozmiarach. Tutaj mniejszy brat ma rozmiar L trzy H dwa, tutaj mamy L cztery H dwa. Wysokościowo to samo we wnętrzu metr dziewięćdziesiąt pięć, długość po podłodze trzy trzydzieści i cztery dwadzieścia. W Volkswagenie mamy dziewięciomilimetrową wodoodporną podłogę, pełne wyłożenie do wysokości czteromilimetrowymi bokami. A teraz zobaczmy, jak to wygląda w Manie. W Manie nie ma zabudowy, jest tak samo wielka wysokość, ogromna przestrzeń, troszkę krótka, o czym już wspominałem. Natomiast jeżeli tylko chcesz, możemy zrobić pełne wyłożenie przestrzeni załadunkowej również dla Ciebie. To, co jest ciekawostką w Manie, czego nie było w Volkswagenie, jednym prostym ruchem otwieramy drzwi o więcej niż sto osiemdziesiąt stopni, tak jak jest to w Volkswagenie. Tu mamy dwieście siedemdziesiąt. Jesteśmy w Manie. E, Jak widzimy, piękne wnętrze, typowy Volkswagen, duże dotykowe radio wraz z kamerą cofania, świetne miejsce, e, na gniazdo zapalniczki, zaraz pod kierownicą, więc można tutaj wiele ciekawych rzeczy po-, podłączyć. Miejsce na kubeczek dla kierowcy, amortyzowany fotel i regulowany podłokietnik. Tak naprawdę wnętrze nie różni się z Volkswagenem niczym, poza tym, że z wyposażenia w Volkswagenie nie mamy kamery ani amortyzowanego fotela. Jeżeli jesteś zainteresowany którymś z tych samochodów, zapraszam do kontaktu na superauto kropka p l albo bezpośrednio do mnie. Paweł, twój człowiek od samochodów.